Wspomnienie o księdze kardynale, no na pewno osoba, która trafiła na swoją posługę w bardzo trudnym okresie, czyli stanu wojennego, w okresie polskiej transformacji, przyjęła schedę po prymasie tysiąclecia i w pewnym momencie liczyliśmy i nie zawiedliśmy się na kardynale Glempie w bardzo ważnych sprawach dla Solidarności, ale cenimy go za jedną bardzo ważną deklarację, a tak właściwie jego słowa, które w pewnym momencie swojego życia skierował do wszystkich, mówiąc o tym, że jednego, co żałuje w swoim życiu i posłudze kardynalskiej, to to, że nie uchronił przed śmiercią błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę, patrona Solidarności, i chociażby za te słowa Solidarność dziękuję i nie zapomni nigdy o kardynale Józefie Glempie.